Witam wszystkich, tu znowu ja, Politeod. I przepraszam was wszystkich, że poprzedni odcinek był taki nudny. Ale teraz postaram się już bardziej was zaciekawić, bo w tym odcinku będziemy budować zbrojownię. I co w tej zbrojowni będzie? Będziemy tam przechowywać nasze zbroje i bronie. I może w przyszłości jeszcze ją powiększę trochę, albo nawet już teraz zrobię po prostu trochę większą. I od razu będziemy tam w jakiejś tam drugiej części tego trzymać też narzędzia. Teraz jeszcze zlecę tutaj szybko. Ostatnio się zabiłem, kiedy tutaj zlatywałem. No właśnie, tak jak teraz. Kurde. Bo mi się w pewnym momencie tutaj zacinają strzałki, kiedy tak tutaj lecę. No kurczę. I właśnie tak się umiera w Minecrafcie. Umierasz, klikasz respawn, res, pojawiasz się znowu na miejscu, w którym zacząłeś grę. Odwiedzę sobie przy okazji mój stary dom. Może, tam, może mam tutaj coś interesującego. Nope. Nic nie ma. Najgorsze, jakby teraz nas creeper zaatakował, bo nie mamy jak z nim walczyć. I jak się umrzecie, to się nie bójcie, że straciliście wszystkie swoje przedmioty cenne, ponieważ one są przez nas wypuszczane w miejscu, w którym umarliśmy. Tak jak potwory wypuszczają coś, kiedy my je zabijemy, to my też wypuszczamy różne rzeczy, które mieliśmy przy sobie. Dobra, nic nas nie zaatakowało podczas drogi, trochę Minecraft się teraz przycina. Jeszcze piórka tutaj położę. O. Ten, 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 ten. Morda, w mordę, w mordę. Eee. Dobra, to ja teraz utnę nagrywanie i wrócę do was, kiedy już zbiorę moje itemki. No dobra, witam was wszystkich ponownie. Już tutaj zjeżdżam na sam dół, widzę już moje pierwsze itemki. O, wszystko mam z powrotem. Dobrze, że tutaj zbudowałem sobie taką małą stację, w której wszystko mam. Muszę sobie jeszcze ułożyć. Łopata tu, siekiera tu.
Tu zegarek. No dobra. Jeszcze to tutaj. Jeszcze to mięsko sobie tutaj tak ładniej ułożymy. O. I teraz w tej skrzyni nic nie ma, niestety. Czyli tak naprawdę poszedłem tutaj po nic, bo myślałem, że coś może fajnego będzie w tej skrzyni. Tylko cobblestone, którego jest wszędzie pełno. Dobra, to teraz wejdziemy na górę, akurat jest południe. I zaczniemy budować sobie naszą zbrojownię. Yy. Muszę sobie zrobić tutaj coś, żebym mógł szybciej wchodzić na górę, bo te drabinki są naprawdę męczące. Strasznie wolno się po nich wchodzi. Dobra, jesteśmy już na górze. Wezmę sobie jeszcze tą lawę. Lawa jest fajna. O, i jeszcze siarkę też weźmiemy, ona też będzie w zbrojowni. No. Jeszcze to i to. No, dobra. Teraz musimy sobie znaleźć fajne miejsce, w którym będziemy mogli wybudować zbrojownię. Zamierzam ją wybudować gdzieś blisko tamtego dungeona, żebym w razie czego, jak na przykład tam umrę gdzieś, mógł szybko znowu yy, wziąć mój ekwipunek. Kurczę. I znowu rzucić się na te pająki. Chociaż słyszałem szkielety. Tutaj teren jest oświetlony, może tam. Forever alone. O, jak też widzicie, mam już spolszczoną wersję Minecrafta. Spolszczenie możecie ściągnąć na moim kanale i tam z poradnikiem wszystko, jak to zrobić. No, i będziecie też mieli takiego fajnego Minecrafta po polsku. Niestety nie ma polskich <laughs> liter w spolszczeniu, ale zawsze coś. Najpierw musimy sobie troszeczkę wyczyścić teren pod naszą zbrojownię.
Za chwilę łopata się skończy. No, zostało jeszcze jedno uderzenie. To zastawimy tutaj. No. A to drzewko takie ładne może se rosnąć. Tak ładnie się te liście ułożyły. Tak symetrycznie. To już jest brzydsze, to zetniemy. Ale zaraz, mamy miejsce w wyposażeniu, dobra, mamy. Minecraft się trochę zacina, ponieważ spróbowałem grać w trybie pełnoekranowym. Zobaczymy, jak to później będzie na filmiku. Może będzie coś lepiej. Większy ekran, większa rozdzielczość. Tak jakby. No dobra, teraz musimy zacząć budowę. Najpierw tutaj zamierzam to wyłożyć cobblestone'em. Gdzieś tak dotąd. To będzie takie obramowanie naszej zbrojowni. Tutaj terenu nie będziemy marnować, zrobimy jeszcze dwie kratki dalej. Albo jeszcze to rozwalę. O, węgiel. Mam miejsce? Nie mam. To zrobię sobie tak, o. O, ile węgla. Pewnie dlatego, że dungeon jest blisko. Jak tam z czasem stoimy? Słabo. Bardzo słabo. Bo już zachodzi słońce i tylko postawię to obramowanie. Będę musiał do domu wracać. O, ładnie stąd widać nasz dom. Niedokończony zresztą. Tutaj drzewo nie do końca wyrąbane.
Bo to było to duże drzewo, co przez przypadek ściąłem. Minecraft się nadal zacina. O kurczę. Ale słabo z F P S-ami. Znaczy niby mi się wyświetla, że dużo, ale to się jakoś... Oszustwo jakieś tutaj jest. O. To tego jednego kawałka nie będzie, od razu połowa tych liści się zawali. No, a tych liści tutaj ma nie być. One tylko przeszkadzają. Dobra. Ja mówię wam, to drzewo urośnie. Ewentualnie mogę jeszcze rozwalić tą pochodnię, tak dla pewności. Zero miejsca. To jeszcze ten węgiel. O, dobra. Możemy zebrać już tą pochodnię. No ale tylko teraz w tym odcinku miałem budować zbrojownię, nic prawie nie zdążyłem zrobić. Już już robi ciemno. To nie wiem. O, patrzcie, patrzcie. Nawet zapomniałem, że tutaj mam kamień. Przyda mi się przy budowie. No dobra. Ja chyba pójdę sobie jeszcze na dół trochę pokopać. A już chyba się skapnąłem, dlaczego nie, takie ten, tak nie mogłem sobie wspiąć później na drabinki. Drabinki też są bloczkami i one też zajmują trochę tam miejsca. One nie są tylko takie płaskie, ale też na nich można na przykład stać i w ogóle. Więc dlatego tak o ten bok ich uderzałem i nie mogłem przejść. Nie mogłem tam... No właśnie. Teraz może tak... Najpierw muszę jeszcze tam wrócić na chwilę. Zrobić sobie nową łopatę. Co najmniej jedną. Najlepiej dwie. I schować trochę niepotrzebnych rzeczy do skrzyni muszę. Kurczę. Teraz będę musiał to wziąć. Zresztą nie, to może się nam przydać, ale cobblestone nam się nie przyda, to to położę na górze. To, co później muszę zabrać. To i to i to. Siekiera też nam się nie przyda, przynajmniej nie powinna nam się przydać. Jeżeli miałaby się nam przydać, to znaczy, że coś dziwnego się dzieje. To się nam przyda. To już niekoniecznie.
Siarkę musimy zostawić, tak dla bezpieczeństwa. To drewno zostawię, piórka też. Strzały też. A resztę można ze sobą wziąć. A jeszcze więcej kamiennych kilofów trzeba zrobić. Tak z cztery. To. No dobra, i idziemy. I tym razem zamiast kopać tam cały czas do przodu, to rozkopię trochę tę ścianę. Bo coś tutaj tak czuję, że tutaj coś fajnego może być za nią. O, już się nam się skończyło od razu. Rozkopię po prostu cały ten żwir. Żeby nic tutaj nie zostało z tego żwiru. A później ewentualnie jak nic nie będzie, to po prostu wyłożę kamieniem. I przynajmniej będzie ładniej niż ten żwir. Położę tutaj pochodnie. Jeszcze ten na podłodze, chociaż pod nim nic nie może być, ale jak już wszystko, to wszystko. Bo już na... jak jesteśmy tak nisko, to pod nami nie może się trafić. Nie ma szans, żeby pod nami się trafiła jaskinia. Dlatego kopać w dół można spoko. Chociaż za bardzo gdzie nie ma w dół. Bo przeważnie jak kopiemy w dół, to pójdzie tylko bedrock. Czyli ten niezniszczalny kamień. Pochodnia. Jest żelazo. Jeszcze tylko rozkopię trochę dookoła. I będziemy mieli trochę więcej krzemieni na strzały. Rozkopię tak, żeby mi się łopata skończyła. O właśnie. I teraz wykopiemy sobie żelazo. Spodziewałem się trochę więcej. Pochodnia. Kurczę, tylko czemu mi nie wyszła ta zbrojownia? To czy ogółem ona będzie? Wszystko będzie. Tylko coś mi nie wyszło jej zbudowanie teraz. No dobra, tylko dwa żelaza. Tyle żwiru. To teraz musimy wziąć ten oto kamień.
Zastąpimy to sobie tutaj. Jakby nic nie było nigdy. Nawet chciałem rozkopać ten żwir, żeby tutaj ładniej było. Jeszcze muszę tam zobaczyć, czy tam na, na górze nic nie ma. Tam jest jakieś światełko. Od czego? A, od tej pochodni. Skąd ona się tam wzięła? Dobra, nieważne, pewnie przed chwilą ją tam postawiłem, tylko już o tym zapomniałem. Kamień, to uzupełnimy kamieniem, kamień, kamień. Kamień, kamień. Teraz przyszedł czas na ciebie. Kopiąc w górę, tutaj mamy większe szanse coś znaleźć. I większe szanse, że coś na nas spadnie. Bo teraz nad nami jest cały świat. Pod nami już nic nie ma, wszystko teraz jest nad nami. W górę, w górę, hop, hop. Lepiej nie kopać bezpośrednio nad sobą, żeby chociaż mieć jakąś drogę ucieczki. Więcej żelaza. Postawię wam pochodnie, jakbyście nie widzieli tego żelaza. Poskradam się teraz trochę na shifcie, żeby nie było, że spadnę w dół. Nie chcę marnować tego miejsca całego teraz, bo później jeszcze się okaże, że jakiś dungeon się znajdzie, w którym się potworki pojawiają i później będzie problem. Jak nie będziemy mieli już jedzenia. Pół serduszka. No ale tam zaraz pójdę to skończyć. Zaraz się znowu łopata skończy. Dużo tego żelaza nie było. Teraz trzeba będzie sobie zrobić most. Łopata się zaraz znowu skończy, a po mnie będziemy kopać. To chyba sobie zrobię tutaj takiego tymczasowego workbencha, bo już mi się nie chce wracać. I zrobię sobie z pięć kamiennych łopat. O.
O, tak jest dobrze, chociaż teraz nie ma miejsca w wyposażeniu. Choć jakbyśmy coś znaleźli fajniejszego, to byśmy nie mieli jak tego wziąć. Chociaż na żelazo jest miejsce. I łopaty się za chwilę skończą. O, co to żelazo? Fajnie. Bardzo fajnie jest. O, nareszcie trochę więcej. Ale nadal niezbyt dużo. Dobra, teraz trzeba wyburzyć ten nasz. Ciebie tam zostawię, tylko cztery drewna przecież. No. To zebrać i teraz trzeba tutaj cały ten sufit w tym miejscu. A jednak trzeba będzie ciebie stąd zabrać, bo zajmujesz miejsce ściany. Chodź. I ty. Chodź. Kurczę. No. Teraz dobrze. Teraz to odstawimy sobie tutaj, żeby zachować porządek w naszej kopalni, która się zacina. Jeszcze muszę odstawić pochodnie w tamtych miejscach, co rozdłubałem. Czyli tutaj, tutaj zbytnio ściany nie zostały naruszone, ale tutaj już trochę bardziej. O. Teraz ani śladu tego. Jeszcze tutaj mam trochę na samym początku. Tutaj takie małe placki. A tam co jest? Postawię pochodnie. Coś jakoś dziwnie ten piasek się tutaj pojawił. Znaczy ta ziemia. Dobra, nic, zostawiam. Jedyne, co tutaj ma prawo być, to kamień i bedrock. I pochodnie. Przynajmniej trochę to ciekawsze niż kopanie po prostu do przodu. Przynajmniej tak sądzę.
O, już ranek. Mam miejsce na węgiel? Nie, dobra, to już go nie będziemy zbierać, zbiorę kiedy indziej. Zauważę dziurę w ścianie. Teraz musimy iść z powrotem. Do zbrojowni odłożymy te, tutaj te trzy łopaty. Tą jedną wykończoną też, a tą weźmiemy tylko tak w razie czego. Trzeba z powrotem zabrać siekierę, z powrotem to. Trochę więcej cobblestone'a, żwiru nie. To odłożyć tu. Żelazo wezmę. To z tym. Siarkę. To żelazo. Kilofy te można odłożyć tak naprawdę i ten wy- nam wystarczy. Workbencha postawimy sobie później tam. I pozostałe miejsce trzeba wypełnić wiadrami z lawą i tym piórkiem. Dobra, widzicie jaki przydatny zegarek? Tylko sobie patrzę podczas kopania i już wiem, kiedy mogę wyjść na powierzchnię. A teraz akurat jest już po świcie, powinno już nie być zbyt dużo potworów. Za chwilę już będziemy na powierzchni, pójdziemy tam z powrotem, gdzie wyłożyliśmy tego cobblestone'a i dokończymy budowę. Mógłbym też użyć od razu tam gliny i cegieł, ale po pierwsze mam ich mało, a po drugie wolę je zostawić na inne projekty. Słyszę jakieś chodzenie po trawie. Cichutkie. Nie ma tutaj żadnych creeperów. W razie czego mieczyk. Kurczę, no co ja cały czas tracę życie za spadanie tutaj. Tam przecież nic... Nie, to nie był za duży klif, żeby z niego spaść. Mam nadzieję, że te kroki, co słyszę, to są zwierzęta. No oczywiście nie licząc moich kroków. A to jest ta jaskinia, w której znaleźliśmy wtedy żelaza dużo. I wszystko przerobiliśmy na kolejki, które na razie są dość bezużyteczne. Dobra, teraz jeszcze mam w planach Położyć jeszcze jedną warstwę cobblestone'a. Teraz jest równo południe, jak możecie zobaczyć na zegarku. To tutaj trzeba by zamurować. O, ładnie. Przepraszam. O, to będą takie jakby fundamenty. Teraz wyłożymy tutaj naszą podłogę z kamienia już przetopionego, żeby ładnie było tutaj w naszej zbrojowni. Można go kłaść szybciej tak. Chociaż wtedy jest duże ryzyko błędu, można postawić jeden na drugim i wtedy go stracimy. O, węgiel. Ogółem w tej zbrojowni będzie głównym elementem będą skrzynie z narzędziami i elementami potrzebnymi do robienia narzędzi. No i jeszcze piecyk. Będzie i workbench. Piecyków kilka najprawdopodobniej. Ale to będzie ten nasz pierwszy piecyk. I w... nie mam węgla. To teraz zrobimy sobie dwie skrzynie już. Postawię je sobie tutaj tak wzdłuż tego będzie. Chociaż nie. Siekierka. Tutaj zrobię dwie skrzynie i żeby to nie wyglądało tak dziwnie, od razu zrobię dwie następne. Chociaż nie mam tyle drewna. Kurczę. To zrobię jedną następną. Ten już trzeba by położyć obojętnie co. Jakąś ziemię na przykład. Teraz tą skrzynię postawimy tutaj. Odwróciła się w tą stronę. Nie, nieładna skrzynia. F, B, brzydka skrzynia. Jeszcze teraz szybko rozrąbię jakieś drzewo. Może tamto. Bo jakoś mi nie pasuje.
Zrobię sobie jeszcze jedną skrzynię. Pokażę wam, jak to będzie miało wyglądać. To tutaj. To tutaj. O. Teraz tą skrzynię przyczepię tu. Kurczę, trzeba położyć jeszcze tutaj coś. Tutaj będzie miało być coś ładniejszego. Chociaż to już mogę w takim razie zniszczyć. To położyć tu. To tu. To zniszczyć. No. I później to tam postawię ten kamień ładny. I skrzynie tak samo, bo jakbyśmy chcieli zrobić jedną na drugiej, to wtedy ta dolna by się nie otwierała. Niestety. Tak można sobie zrobić ładnie tak skrzynię. No. To był kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft. Chociaż zaczekajcie, jak tam... Nie, już wieczór. No to to był kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft Beta. Do zobaczenia wszystkim, oglądajcie inne filmiki, zobaczcie poradnik, jak ściągnąć sobie spolszczenie, jeżeli macie Minecrafta lub zamierzacie go kupić. Oglądajcie wszystkie nowe części. No i do zobaczenia wszystkim w następnym odcinku.